E, palimy. Palimy.
Facet, wczoraj miałem przypał, zaraz ci opowiem, ale najpierw ty powiedz, co się tam wczoraj u ciebie działo.
Ej, dobra.
Gdy ja palę tutaj, gdy ja palę skuna, rano budzi mnie lolo, przychodzi z jaraniem, dziesięć po siódmej na zegarze, a ja to pazulfy smażę, co dalej się okaże, wykorzystuję okazję i smażę, z nimi razem, z nimi palę, z nimi salę, z nimi jaram na ławkach i na wale. Twoje słowa słabe jak chujowy shit, moje jak kranik kopie i mam moc i siłę.
Złapały mnie psiaki z kartką jarania. Był ze mną Kijana, ja pierdolę, ale bania. Ale była pompa jak trzepali kieszenie. Już po minucie nie wiedziałem, co się ze mną dzieje. Straciłem nadzieję, schowałem bakę do rękawa. A jak już skończyli, no to fazę miał Kijana. Jebani stróże prawa, ostro nas wkurwili, a wyglądali jak dwoje debili.